Bogacz i szewc. Żyli sobie obok bogacz i biedny szewc. Bogacz opływał w dostatki. Pieniędzy miał tak wiele, że nawet obliczyć nie potrafiłby. Codziennie ucztowali u niego goście aż do późnej nocy. Wszystko byłoby dobre, gdyby nie to, że bogacz nie mógł spokojnie spać. Goście już odejdą, a on, leżąc na miękkiej pościeli, snu się doczekać nie może. Boi się wciąż o swe bogactwo. Boi się sprytnych złodziei, boi się sądu boskiego i ludzkiego. Zdrzemni się bogacz nad ranem, a tu sąsiad, szewc zabiera się do roboty. Siedzi i śpiewa piosenkę. Pieśni te nie pozwalały zasnąć bogatemu, którego gniewało to niezmiernie tak, że zaczął przemyśliwać, jakby oduczyć sąsiada od tak dokuczliwego śpiewu. Każe mu zamilknąć, nie usłucha. Zacznę prosić, przestanie, ale nie na długo. Wreszcie obmyślił bogaty, w jaki sposób sąsiada okiełznać. Posyła więc po szewca. Ten przychodzi, przywitał się z nim bogaty i zaczyna go rozpytywać. No jak tam twoje interesy, sąsiedzie? Chwała Bogu, dobrze, odpowiada szewc. Widać, jesteś szczęśliwy, skoro od samego poranka do wieczoru wyśpiewujesz piosenki, mówi bogaty. Skarżyć się nie mogę. Pracy jest dość. Gospodynię mam młodą i ładną, odpowiada szewc. A pieniądze są? Nie, zbywających nie mam. A chciałbyś być bogaty? Zapytuje bogaty szewca. Ludzie pragną bogactwa. Ty zapewne także cieszysz się ze swojego majątku, więc i mnie by nie zaszkodziło być bogatszym, odpowiada szewc. Wyjął bogaty woreczek z pieniędzmi. Oddał biednemu sąsiadowi i rzecze. Weź, sąsiedzie, i wzbogać się z mojej ręki. Tylko uważaj, aby pieniędzy nie roztrwonić. Schowaj je na czarną godzinę. Wziął szewc woreczek, podziękował pięknie sąsiadowi i cwałem puścił się do domu. Biegnie, ogląda się, podarek połą przykrywa.
Wieczorem, wybrawszy dobrze ukryte miejsce, zakopał pieniądze w chacie. Kładzie się, zasnąć jednak nie może. Przysłuchuje się wszelkiemu szelestowi. Tu mysz skrobnie, tam kot przejdzie, a jemu się zdaje, że złodzieje dobierają się do jego skarbu. Drży cały, nie wie, co się z nim dzieje. Gdzież tu myśleć o śnie? Dzień jakoś przeleci, a noc to tylko męka. Życie dla szewca stało się nieznośne. Męczył się tak przez kilka dni, ale więcej już nie mógł wytrzymać. Odkopał woreczek, pobiegł do bogatego, oddał i rzekł. <clears throat> Dziękuję ci za twą dobroć, ale pieniądze swe zabierz z powrotem. Byłbym przez nie zupełnie zginął. Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Jeśli się podobało, zapraszam, subskrybujcie kanał Poczytaj mi prosie, tutaj na YouTube. Wystarczy paluszkiem naddusić czerwony napis w prawym dolnym rogu. Subskrybuję. Zapraszam Was także na Facebooka. Naturalnie Poczytaj mi prosie. Lajkujcie i komentujcie. Hej!